Dla aktywnych widzów do wygrania osiem sztuk A K czterdzieści siedem Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki pierwszego września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku sześćdziesiąt złotych do kosy. Był odcinek od pięćdziesięciu, był od siedemdziesięciu, więc nadeszła pora, żeby zrobić odcinek od sześćdziesięciu. Więc będziemy zaczynać ten odcineczek i zaczniemy go, słuchajcie, od skrzyneczki mm, wystarczające saldo. Dobra, żeby tutaj nas nie kusiły niepotrzebnie jakieś skrzyneczki droższe. I tutaj, co tutaj w ogóle będzie idealnego? Mm, na pewno nie cała, nie cała kwota, coś tańszego, coś troszeczkę tańszego. Mm, na przykład disco, dobra, to tylko jedna strata skrzyneczka. Czekajcie, zobaczyliśmy obej, słuchajcie, nie aug, dobra, nie mamy aug, mamy emeczkę control. Nie, ile jest warta, moi drodzy, taka emeczka? szesnaście złotych, okej, siedemnaście prawie. Dobra, twórzmy jeszcze jedną, zobaczmy, może to będzie akurat szczęśliwa skrzyneczka i chyba jest, słuchajcie, bo ponownie jest to pozytywny skinek, dwadzieścia sześć. Uuu, dobra, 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 disco, nieźle, nieźle. No i zobaczymy, jak będzie trzeci. No i tutaj już chyba nie... Nie, dobra, nie ma auga, a prawie był. Dobra, nie ma auga, prawie mieliśmy go znowu. Znaczy znowu, właśnie nie mieliśmy właśnie auga. osiemdziesiąt dwa złote. Mm, zaczęliśmy od sześćdziesięciu, więc jest naprawdę spoko. No i skrzyneczka disco naprawdę tutaj fajnie się pokazuje, więc nie, bitewka, bitewka, skrzyneczka disco. A czekajcie, disco. Bierzemy ją, dajemy sobie trzy, nie no to przesada, słuchajcie, przesada, dwie skrzyneczki, dwie skrzyneczki, jeden na jeden, żeby tutaj wiadomo nie przesadzić, z liczbą graczy też oczywiście nie przesadzamy, bo w tym odcinku musimy grać jak najbardziej racjonalnie, tak, żeby faktycznie właśnie kostkę zdobyć. No i dobra, wbija do nas Heku, bot nie zdążył. Heku, kto tutaj zostanie zwycięstwo? Czy będą pozytywne skiny? Czy... Dobra, nie mamy August, to same pozytywne skiny. Mój niestety jest... O kurczę, dobra, tutaj będzie gruba jazda, słuchajcie. Niestety są augi, no niestety są augi. Nie wiem, teraz ja trafił coś ciekawszego. No to zobaczcie, sama wartość skinów z tej bitwy to jest siedemdziesiąt osiem złotych, więc nie, naprawdę potężnie by tutaj aktualnie było, byśmy mieli ponad sto dwadzieścia złotych, nie, więc to już by było coś, słuchajcie, to już by było coś, no ale niestety nie tym razem, niestety nie tym razem. W ogóle potężny skin, pięćdziesiąt złotych. My nie zdobyliśmy takiego ani razu, otwierając tę skrzyneczkę i tutaj jedna z fajniejszych skrzyneczek, którą lu-, lubię, to jest właśnie ta z naklejeczkami, więc jak najbardziej chociaż jedną sobie otworzymy i niestety nie tym razem jest to namiocik za złoty czterdzieści, więc zostaje od razu sprzedany. Jeszcze dajmy szansę na bitwie dla Aspirationa, bo jednak to skrzynia, która nieraz nas uratowała w mniejszym lub większym stopniu, więc jak najbardziej klikniemy sobie bitewkę właśnie z tą skrzyneczką. Może akurat tym razem będą jakieś fajniejsze naklejki, Heku do nas ponownie wbija. No, Zwyciężył poprzednią bitwę, więc jest pewnie chętny. No i czy on mnie znowu miażdży? Oczywiście, że tak, słuchajcie. Przegrywamy z nim po raz kolejny. Nie, nie, on teraz jakoś bekę mam pewnie, że mnie niszczy totalnie w każdej bitwie. Dobra, jeszcze jedna taka sama, jeszcze jedna taka sama. Jeśli Heku mnie zniszczy ponownie, to ja nie wiem, chyba się załamę. Nie, niech on idzie stąd, niech on idzie stąd, bo on nas niszczy ciągle. Więc ja naciskam przywołanie botów, no i zdążył, no i zdążył. Dobra, teraz go rozwalamy, widzowie, teraz go rozwalamy. W tym momencie Heku przegrywa z nami bitwę. <laughs> Nie no, Heku trzy razy, trzy razy. Gość się nam nie dorabia, słuchajcie, on się nam nie dorabia po prostu.
Żeby wygrać PaySafeCarda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od siedmiu do dziesięciu.
Coś z eventowych, może to najtańsze, o trzy sztuki najtańszych eventowych, dwanaście złotych, czterdzieści pięć klejnotów dla mnie. No i jest ciekawszy skin, czy nie ma, słuchajcie, jest czy nie ma? Jest jeden ciekawszy, dobra, jeden ciekawszy skin, ale jeden ciekawy skin to niestety za mało, chociaż tutaj są szanse właśnie na dwie koski, niby niewielkie, ale kurczę, może akurat by to jakoś tam zatrybiło. Więc spróbujmy jeszcze raz rękawice, nie, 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 totalnie nie. Dobra, totalnie nie. Wypadają nam te niestety najgorsze skiny. Dobra, Gold Sonic, słuchajcie, Gold Sonic, skrzynia, która miała swój test. Jedna z popularniejszych. No tutaj jedyna słuszna opcja. Czterech graczy, wbijamy, wygrywając taką bitwę, naprawdę możemy zrobić bardzo, bardzo mocny powrót w dzisiejszym odcinku lub odnieść bardzo mocną klęskę. Znaczy mocną klęskę, no klęskę po prostu, no dziesięć złotych mam ostatnie. Nie mówmy, że to jest jakaś bardzo mocna klęska. Mogliśmy poczekać na graczy, bo oni by się raczej bez problemu tutaj uzupełnili. Mamy jednego bota i dwóch graczy plus ja, więc zaczyna się ta bitwa. No i jakie tutaj skiny są dla nas? Mm, mój za siedemdziesiąt dwa grosze najlepszy, no ale siedemdziesiąt dwa grosze, nic nie trzeba mówić zbytnio. Dobra, wupki chyba są najlepsze, tak jest dwa dwadzieścia, więc tutaj jest lepiej. dwa dwadzieścia jest zdecydowanie lepiej. Mm, Gail trzy sześćdziesiąt, więc też spoko. Dobra, chyba mamy powrocik. Mamy powrocik czy nie mamy? Dual breaki też powinny być spoko, ale nie, dobra, nie są niestety spoko. No i ostatnie, kurczę, myślę, że dosyć mocno de- decydująca będzie właśnie ta skrzyneczka. I czy to jest porażka, czy to jest zwycięstwo? Niestety jest to porażka. Ten ostatni skin wszystko zmienił, trzydzieści dwa złote. Mamy jeszcze klejnoty, które wykorzystamy przy okazji w dzisiejszym odcinku, więc ruszajmy do generatora, żeby kontynuować ten odcinek. Będzie od trzynastu tysięcy siedmiuset trzydziestu pięciu klejnotów do kosy, więc ile to jest, słuchajcie? Jakiego skina? czterdzieści złotych prawie, skin jest warty, więc spoko. Jest też ranking w ogóle na evencie, można wpłacać i sobie zająć jakieś miejsce i zgarnąć skina. Jest też breaker, gdzie można tutaj otwierać te pojemniki, wygenerujemy sobie nowe, ale aktualnie klejnotów nie mam, bo wszystkie po prostu wydałem. Więc dobra, mamy czterdzieści złotych z tych bonusowych klejnotów. O, dobra, tam gracze mieli bitwę za trzydzieści sześć z tego co widziałem. O, dobra, już sobie poszli.
Mm, nie zdążyłem dołączyć. No a tutaj ktoś stworzył taką bitwę na moje możliwości finansowe. Ja chwileczkę zaczekam, chwilę zaczekamy. Raz, dwa, trzy. Dobra, nie ma niestety, więc idziemy po to. I teraz tak wiecie, się zastanawiam, e, czy pójdziemy sobie właśnie all-inem, czy jednak... Kurczę, ja bym te aspirationy, wiecie? Tak dwie sztuki, dobra, dwie sztuki aspirationa damy, trzy, trzyosobowa bitwa. Nie, chyba w tym odcinku jeszcze nie było, więc damy sobie trzyosobowo na aspirationa. Jeśli nie, no to zostaje nam też prawie dwadzieścia, no zostanie nam dwadzieścia złotych. Zostanie nam dwadzieścia złotych, bo będzie bonusowy skin. Zawsze jest bonusowy skin, więc o tym trzeba, słuchajcie, pamiętać. No i dobra, o, tą naklejeczkę bardzo chętnie. Jeśli wypadnie, bardzo chętnie przygarnę, więc dobra, czekajcie, dwa tysiące piętnasty, siedemnaście złotych. Więc jest już, już coś się dzieje, już coś się dzieje. No i nie, dobra, niszczy. Niszczy mnie niestety na sam koniec. No i dobra, tutaj były skiny warte pięćdziesiąt złotych do zgarnięcia, więc mamy jeszcze te dziewiętnaście. Te dziewiętnaście bym rozegrał, słuchajcie, w moją ulubioną kategorię. Każdy wie, tylko jedna strata, w One Momenta, czyli to jest właśnie ta najtańsza skrzyneczka z jednej straty, właśnie skrzynia One Moment. No i może akurat, no nie, to też damy sobie na cztery osoby, chociaż może jakiś kontrol, widzowie. Kurde, tak powiem wam szczerze, zastanawiam się dosyć mocno właśnie nad kontrolem, a nie samą bitwą. No nie wychodzi nam tutaj, to może tutaj będziemy mieli jakieś po prostu pole do popisu. Nie wiem, powiedzmy, że chcielibyśmy w jednej skrzyneczce mieć skina wartego pięćdziesiąt złotych, w drugiej pięćdziesiąt sześć groszy. No i dobra, powstaje w ten oto sposób właśnie taka skrzyneczka, która mnie interesuje jak najbardziej. W tej skrzyni mamy trzydzieści cztery procent szans na to, że wypadnie nam właśnie taki pięć siedem. Czekajcie, do trzydziestu pięciu dobijemy. Niestety nie, brakuje nam grosza, żeby... Czekajcie, w sumie dostaliśmy sobie bonusowo, bonusowego skina z bitwy, więc jak najbardziej nas stać. Więc dobra, to jest skrzyneczka za dwadzieścia złotych, która może mieć, słuchajcie, gigantyczne znaczenie w dzisiejszym odcinku. Więc klikamy, albo mamy pięć siedem, albo niestety, słuchajcie, odniesiemy porażkę, więc teraz łapiemy za kciuki i w tym momencie zgarniam, słuchajcie, pięć siedem, niestety, ale nie. Nie jest to P dwa tysiące za pięćdziesiąt sześć groszy. No i niestety się to, słuchajcie, nie udało. Mamy tutaj jeszcze te skiny bonusowe. Nie wiem, złotówka mi została. Nie, czekajcie, te naklejki chyba, no nie? Te naklejki były, czy nie? Nie, nie było chyba. No dobra, sprzedajmy i, i zróbmy jeszcze jedną rzecz chciałbym zrobić. E, czekajcie, gdzie jest ta skrzyneczka? Gdzie jest ta skrzyneczka? Salon mnie kusił ogólnie, ale chodziło o Small Gifta. Czekajcie, bo ja tam coś ciekawego wcześniej widziałem, bo to są ogólnie mm, skrzyneczka, gdzie są wszystkie takie same szanse, czy nie? Mm, czekajcie, bo tutaj będzie pewnie tak, to, to samo właśnie, tak jest. Dobra, Small Gift. Mm, to jest skrzyneczka za trzy sześćdziesiąt.
I podobno tam dosyć ciekawe rzeczy się dzieją i ja chciałbym to przetestować. Nie sprzedamy sobie jakichś tutaj moich droższych skinów, tylko takie, wiecie, co mi pozostawały. Mamy czterdzieści jeden złotych. No i to będzie tego small gifta jeszcze teścik. Może akurat to jest taki mini test, znaczy mini, to nie będzie aż taki mini, skrzynia kosztuje trzy sześćdziesiąt, my otworzymy sobie trzynaście. Mm, o, nie stać nas, dobra, dwanaście otworzymy sobie na czterech graczy. Też nas nie stać, czekajcie, czterdzieści trzy, okej. Okay. Dobra, jedenaście, jedenaście tych skrzyneczek. I to może być taki wstępik do odcinka kolejnego, czyli do odcinka od skrzyneczki do kosy, bo ta skrzyneczka po prostu zaciekawiła mnie, żeby właśnie spróbować z niej zrobić koskę. No jak się jej troszeczkę tak przyglądałem, no ale jeśli teraz nie pójdzie ona jakoś fajnie na bitwie, to tego nie będę robić, bo i poszukamy sobie innego kandydata po prostu w kolejnym o siedem pięćdziesiąt dwa, okej. Fajny skin, tylko niestety nie dla mnie. Jak to się dalej? jedenaście, dobra, dobra. Może będzie, może będzie właśnie faktycznie taki odcinek. Ten skin też chyba będzie najlepszy, tak jest. Oczywiście, że jest najlepszy. Malutkie prezenciki od G cztery Skins tutaj wpadają. Nie, dobra, tutaj jedenaście złotych. Dobra. W ogóle ciekawe, jaka będzie tej kwota ostateczna, no nie? Ile będą warte skiny właśnie z calutkiej tej oto bitwy, bo to jest naprawdę najciekawsza w sumie rzecz, jaka tutaj się rozegra. Jeśli będzie to powiedzmy czterdzieści czterdzieści, powyżej stu sześćdziesięciu złotych, to to jest naprawdę mega ciekawa opcja. Jeśli to będzie powyżej stu dwudziestu, stu trzydziestu, to zrobię z niej odcinek. Jeśli nie, no to nie będzie odcinka. Więc to po prostu aktualnie decyduje o tym, czy ta skrzyneczka po prostu pojawi się w kolejnym odcinku. No i zobaczmy, kto jest zwycięzcą, kto zgarnął najlepsze skiny, więc w tym momencie, słuchajcie, zwycięzcą tej oto bitwy zostaje niestety nie ja, różnicą kilku groszy sto dwanaście. Nie no, no w sumie prawie się kwalifikuje, ale widzieliśmy fajne digle, może po prostu miała tylko słabszy... Pomyślimy, pomyślimy, jeśli by było sto dwadzieścia, by było pewne. Jeśli jest tak, to ja pomyślę. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie, klikacie sobie doładuj, wpisujecie sobie kod WOWKETY, on dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu, no i dodatkowo jeszcze klejnoty dostajecie aktualnie, przez to, że właśnie trwa event. Macie wiele metod płatności, wpłacać możecie od osiemnastego roku życia. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć!